Pięknie Państwu za przybycie. Cieszę się po raz kolejny, że mogę Państwa widzieć naprawdę w takiej liczbie. Coraz to raz jest nas więcej. Chciałbym na wstępie bardzo serdecznie Państwa wszystkich powitać. Jeszcze raz bardzo mi naprawdę miło. Bardzo serdecznie chciałbym powitać pana Zbigniewa Stradomskiego, który odpowiedział na nasze zaproszenie. Panie Zbigniewie, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję pięknie. Pora na spotkanie. Szanowni Państwo, jak na pewno Państwo wiecie, portal Nasza Kalwaria uczestniczy w ogólnopolskiej akcji Masz Głos, Masz Wybór. I właśnie ta, to dzisiejsze spotkanie jest, jest właśnie jednym z tych elementów, które odbywają się na terenie całego kraju. Akcja Masz Głos, Masz Wybór jest organizowana przez Fundację imienia Stefana Batorego i Szkołę Liderów. Jej celem jest wpłynięcie na wzrost frekwencji w wyborach samorządowych i przede wszystkim zainteresowanie tematyką samorządową mieszkańców oraz przybliżenie im postaci osób ubiegających się o miejsca w samorządzie terytorialnym. Możecie się Państwo spotkać z takimi plakatami. Zachęcamy przede wszystkim do udziału w wyborach i o przemyślane wybory. Przede wszystkim o przemyślane wybory. Mamy przykładowo tutaj plakat. Wybór piłki do kosza może młodym ludziom tutaj zająć godzinę. A ile Państwo poświęcicie czasu, aby wybrać do, do mądrego, rozsądnego i to, co jest właśnie przekaz podstawowy świadomego wyboru. My chcemy, aby właśnie tutaj w Kalwarii dyskutowano i przede wszystkim rozmawiano z mieszkańcami. Efekt Państwo widzą.
Na stronie internetowej, mojej stronie internetowej pozwoliłem sobie zacytować słowa Miguela de Cervantesa. Są rzeczy, w które trzeba uwierzyć, aby je zobaczyć. I ja najpierw uwierzyłem. Uwierzyłem w to, że, że można zrobić coś dobrego. Gdyby pół roku temu ktoś powiedział, pomyślał, że powiedzmy takie spotkanie będzie miało miejsce w tym miejscu, z Państwem tutaj, o tym czasie, no to by mógł powątpiewać. Ale jeśli ktoś uwierzy, to się staje. I jest czas, czas na to, żeby siać i zbierać. Ale jest też czas, taki jak teraz, dzisiaj, teraz, tu, kiedy możemy się spotkać i troszeczkę siebie nawzajem poznać. Czas zmian chciałbym, żeby nastąpił w dziedzinie przede wszystkim administracji. I to jest moje główne zadanie. Administrować, mili Państwo, to nie jest, ja już tu mówiłem, no, niektóre rzeczy się powtórzą. Proszę mi wybaczyć, jeśli, jeśli powtórzę jakieś rzeczy. Ale dla mnie ważne słowo administrować to nie tylko rządzić. Administrować to jest również służyć. I chciałbym, żeby nasza administracja tutaj na nasz, w naszym mieście, w naszej gminie, naszym, na naszym terenie, aby się zmieniła. Po prostu nie chodzi tutaj o personalne zmiany. Proszę nie straszyć moją osobą, że pozwalniam wszystkich, bo tak nie jest. Administrować to, to przede wszystkim służyć. Chciałbym, marzy mi się taka gmina, gdzie klient, petent będzie się czuł, wchodząc do urzędu, jakby wchodził do swojego urzędu, do siebie. Marzy mi się gmina, gdzie mogę skorzystać z rad fachowców. Jeżeli ktoś ma trudności, a trudności jest wiele, takich jak chociażby z rzemiosłem, na wsi. Marzy mi się, aby człowiek, który idzie do gminy, szedł do odpowiedniej osoby i ta osoba była kompetentna, żeby pomogła udzielić rad. W gminie powinna być, powinny być osoby, które wiedzą, jak pozyskać środki, które, mi, które odpływają. Środki unijne, które inni pozyskują. Bardzo proszę, przeczytajcie Państwo uważnie ulotkę, która do Państwa dotarła. Ulotkę pana burmistrza. No i jeśli macie zmysł obserwatorski, a myślę, że tak, no to osądźcie sami, co tam jest prawdą. Ja, mnie to boli osobiście jako mieszkańca, że próbuję się mieszkańców i mnie również traktować jak, jak dziecko, jak osobę niepełnosprawną umysłowo. Mianowicie przypisuje się sobie rzeczy, które ktoś wykonał. I to jest nie fair. Uważam, że prawda sama się powinna bronić i sama się obroni. Prędzej czy później.